Dziś nazywam się Agnieszka Cegielska. Jestem prezenterką pogody.
Nazywam się Natalia Skrętowska, chodzę do czwartej klasy i najbardziej podoba mi się fakt tego, że mam całe dziesięć lat.
Pożyczony dzień z życia to cykl, którego bohaterzy zamieniają się ze sobą rolami, cofają się w czasie lub wybiegają w przyszłość, podróżując po nie swoim świecie, spełniają swoje marzenia.
Na przykład, gdy wybieramy się na przykład rejsem statkiem, a nie wiemy na przykład, czy będzie jakiś huragan, sztorm, czy nie, to właśnie jest potrzebna prognoza pogody, żeby zobaczyć. A jak się wyruszy, a nie będziemy wiedzieli, że będzie sztorm, to klops. Chciałabym zostać prezenterką pogody, ponieważ wydaje mi się ten zawód miły, taki i bardzo często, no nie aż tak często, ale widzę Agnieszkę Cegielską w telewizji, jak mówi pogodę, no i wydaje się to bardzo fajne.
Czy równie atrakcyjny dla naszej drugiej bohaterki będzie powrót do szkoły?
A, dzisiaj poniedziałek, od ósmej do czternastu, o, to jest czynna, no idę oddać książkę do biblioteki.
Cześć, Natalka.
Cześć! Cześć dziewczyny! Jak się macie?
Dobrze.
Co tam? Jak zdrówko?
Dobrze.
Oddałyście już swoje książki do biblioteki? Bo ja...
Nie.
Nie? No to dobrze, to przynajmniej yy, nie ja jestem ostatnia, bo ja jeszcze nie oddałam mojej ulubionej Brzechwy. Akademia Pana Kleksa. Jakbyście chciały, to zanim oddam, to mogę coś wam przeczytać, ale może sobie tam porozmawiamy w ogóle. Odrobiłyście dzisiaj wszystkie lekcje?
Nie wszystkie.
Nie? A co dziewczyny najbardziej lubicie robić po szkole?
No ja gadać z koleżankami.
Ale co, że tylko z koleżankami, a z kolegami? No właśnie, gdzie są ci nasi koledzy? Co oni tacy tchórzliwi nie przyszli?
Wstydzili się.
Albo książki pogubili do oddania z biblioteki. No dobra dziewczyny, to jak już sobie tak siedzimy tutaj w tej bibliotece, chłopaków nie ma, to możecie mi powiedzieć tak po dzięczyńskiemu, to co we mnie lubicie?
Jesteś miła, fajna.
Miła. Fajna.
Fajnie się z tobą rozmawia.
Hmm.
A lubicie się ze mną bawić?
Tak. Tak. A szczególnie po szkole. Z twoją hulajnogą.
No dobrze, no a jest coś, yy, czego na przykład nie lubicie we mnie? Co powinnam, nad czym powinnam popracować?
Nie. Mm-mm.
Hmm. Chcecie mi powiedzieć, że nie mam żadnych wad?
Tak. Tak.
To urosłam tak, że będę teraz najlepszą koszykarką. A lubicie, jak na głos czytam?
Tak.
Chciałbyście, żebym wam poczytała?
Tak.
No dobra, to wybierzcie, którą, którą część. No dobrze. Pożegnanie z bajką. Księżyc raził mnie w oczy i oblewał swoim tajemniczym blaskiem. Usiadłem na ławce, gdyż poczułem nagle okropne znużenie. Całym wysiłkiem woli panowałem nad sobą, aby nie usnąć. W tej samej jednak chwili uderzyła mnie rzecz niezwykła. Gmach Akademii nie był już dawnym wspaniałym gmachem. Nie spostrzegłem zupełnie, że zmniejszył się o połowę i nadal kurczył się w moich oczach. To samo stało się z parkiem i z otaczającym go murem. Szumiało mi w uszach, a przed oczami fruwały czerwone ptaki. Gmach Akademii zmniejszał się bez przerwy. Gdy był już wielkości zwyczajnej szafy, z drzwi jego wyszła jakaś maleńka postać, która zbliżyła się do mnie. Był to pan Kleks.
Czy umiejętność czytania bajek może przydać się w telewizji? Na najtrudniejsze pytania odpowiedzi zna dziadek.
Według dziadka trudno zostać prezenterką pogody?
Prezenterką? Myślę, że tak, ponieważ jednocześnie musi szybko czytać i ładnie mówić i ładnie wyglądać, żeby przekazać tą wiedzę i prognozę osobom, które są po drugiej stronie telewizora i żeby zrozumiały to, co mówisz jeszcze do tego wszystkiego.
Um, czy według dziadka bym mogła zostać prezenterką pogody?
Myślę, że tak.
A dlaczego?
Dlatego, że jesteś zawsze uśmiechnięta, jak mówisz, to się promieniuje z ciebie optymizm i wesołość. Nawet przy najbrzydszej pogodzie wszyscy by, jak ciebie oglądali, to byliby bardzo od razu wesoło i pozytywnie nastawieni do, do życia, mimo że pada, jest śnieg, brudno i w ogóle.
Natalce nie pozostaje więc nic innego niż podjąć wyzwanie i zostać prezenterką pogody. Zacznijmy od spraw najważniejszych z kobiecego punktu widzenia.
No dobrze, to możesz założyć okularki. Pięknie się prezentujesz i ja dziękuję.
Sprawdźmy, jak ma się sytuacja w szkole, gdzie Agnieszka Cegielska mierzy się z rolą czwartoklasistki. Czyżby pojawiły się pierwsze kłopoty?
Jak tam poszła klasówka z ułamków?
No zawsze mogłoby pójść lepiej, myślę, że... Mm, no.
To ja myślę, że dzisiaj możemy właśnie poćwiczyć te ułamki i przyniosłam dzisiaj mandarynki.
Okej.
Myślę, że y, możemy...
Jak dobrze zrozumiem, to mogę dobrze zjeść.
Y, tak, tak, dokładnie. Możesz obrać mandarynkę.
A która jest kwaśna, a która jest słodka?
<laughs> Nie mam pojęcia. A czy w ogóle wiesz, co to są ułamki?
No tak, dziadek mówił, że to nie jest nic e, trudnego.
Nie jest nic trudnego.
Ale to mówił dziadek.
Mhm.
A wiadomo, dziadek to jest ekspertozo w tej dziedzinie, więc proszę.
No tak, no ułamki to rzeczywiście to nie jest nic trudnego. Ułamek to jest taka jakby określona część całości. Czyli jak tutaj mamy jedną mandarynkę, która jest właśnie całością, i ile ma części? Ile ma takich właśnie?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Trzy, cztery, pięć,
O, to jest jakaś taka niewymiarowa mandarynka.
siedem. <laughs> Jest siedem części, więc ułamki zapisujemy właśnie pod kreską. Robimy kreskę ułamkową i właśnie na dole w mianowniku zapisujemy, ile jest części. I tych części jest
Siedem.
Podstawa ułamków opanowana, więc będzie doskonała podstawa, żebyśmy później nauczyli się właśnie ułamki skracać, rozszerzać i porównywać, ale to myślę, że to będzie tak, przyjdzie jeszcze na to czas.
No, ale to, to na innych lekcjach tam pod koniec roku szkolnego.
Tak. Natalko, chciałabym teraz, żebyśmy wpisały sukces z Twojego ostatniego tygodnia do naszego indeksu sukcesów. Czy wiesz, co to mogłoby być? Jaki to by mógł być, być sukces?
No tak, z ułamkami mi idzie nieźle. Z tą uję, która się nie kreskuje, też nie jest źle. Ja bym jednak wpisała, że, że mówi się o tym, że przyjaciele w życiu są najważniejsi, że spotkałam super koleżankę.
Bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze zajęcia.
Dziękuję.
Matematyka nie ominie również naszej debiutującej prezenterki pogody.
Dziadek mi dużo pomaga przy nauce i powtarza mi bardzo często, że matematyka jest kluczem do wszystkiego, bo wszędzie trzeba dodawać, odejmować, mnożyć, dzielić, potęgować. Skoro matematyka jest kluczem do wszystkiego, to Co się z nią wiąże do prognozy pogody?
Nie wiem, czy wiesz, ale wszystkie najmocniejsze komputery na świecie do tej pory nie są w stanie policzyć i sprognozować pogody dłużej niż na dwa trzy dni. To jest tylko i wyłącznie matematyka, ponieważ trzeba to, co było kiedyś, przełożyć na to, co będzie w przyszłości. Jutro na przykład. I na bazie tego wszystkiego próbujemy liczyć, a nieraz trafimy, a nieraz nie.
A jak prognozowanie pogody wygląda w praktyce? Można to sprawdzić, pojawiając się w redakcji, najlepiej w roli Agnieszki Cegielskiej.
Cześć Agnieszka, siadaj. Długo ci nie będę nudził. Zobacz, tu jest jeden front, tu jest drugi front, tu jest trzeci front. Do Polski przyjdą, przyniosą przelotny deszcz. Opady deszczu będą niezbyt duże, do pięciu milimetrów, trochę wiatru do sześćdziesięciu na godzinę i pochmurno, tak jak dzisiaj. Dużo chmur, mało słonka. Zobacz, najbliższe dni też będą pochmurne, z przelotnym deszczem, ale dość ciepło.
Ajajaj.
Wszystko rozumiesz, Natalia? Masz jakieś pytania?
Nie.
Cegła nigdy nie ma pytań.
Jestem gotowa, bardzo dziękuję. Miłego dnia.
Miłego dnia, cześć, papa.
Tymczasem w szkole, a dokładnie na stołówce, można utknąć w kolejce.
Świat myślę, że taki, jaki bym chciała, żeby, żeby mój syn dorastał, czy, czy na przykład córka, której marzę gdzieś tam, żeby mieć taki pozytywny, bo mówi się dużo teraz o tym, że, że te szkoły są takie specyficzne, że trzeba wybierać te szkoły. Natalia chodzi do, do cudownej państwowej szkoły z oddziałami integracyjnymi, do których ja mam z kolei bardzo dużą słabość, jeśli chodzi o takie placówki. Bo, bo, bo tu nie ma nie wiadomo jak szalonego tego świata, którego ja jako mama się obawiam z perspektywy właśnie dorastającego w przyszłości dziecka. Tylko widać, że jest taka pozytywna energia, <laughs> że jest właśnie, że są to tenisówki, że jest cudowna stołówka z fantastycznym jedzeniem. Ja poproszę restaurację jakąkolwiek w Warszawie, która zaserwuje tak przepyszne jedzenie jak tutaj. Widać taką też fajną energię wśród, wśród tych dzieci, więc cudownie, super.
Ale przerwa obiadowa już się skończyła. Czas na kolejne zajęcia i kolejne wyzwania.
Właśnie idę na zajęcia taneczne, bardzo je lubię.
Dzień dobry, pani Kasiu.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Już jestem. <laughs> Zwarta i gotowa do prac w tanecznych podgrupach.
Szybciutko zdejmujemy ubranie. Ok, dzisiaj nauczymy się em, części e, układu tanecznego.
Zapomniałam ze szkoły wziąć butów na zmianę, przepraszam. <laughs> Chyba lepiej by mi szło na boso.
Damy radę. Teraz, ok, cztery, trzy, dwa, powoli.
Trochę w tych butach niewygodnie.
Prawa, lewa, w szybszym tempie. Prawa, lewa, prawa, noga do góry.
A co wtedy z rękoma?
Skok.
Tak po prostu.
Tak, żeby tutaj swobodne ruchy. E, skos, tył. Prawa, lewa, obrót, lewa, prawa.
<laughs> Tylko cały czas patrzę.
Stop, <laughs> ok.
Nie podpowiedź.
Może w lustro będzie łatwiej patrzeć, wtedy widzimy swoją postawę.
Ale
Do boku, szasę. Raz, dwa, lewa, obrót, hop, przeskok. Ok, i zejście w dół. Ok, super, brawo, fantastycznie.
Z podobnym zaangażowaniem Natalka odkrywa świat Agnieszki.
Grad. Opad w postaci bryłek lodu o średnicy pięć do pięćdziesięciu milimetrów, niekiedy większych z chmur cumulo, cumulonimbus. Więc radzę się nie ruszać z domu, żeby nie dostać gradem. Słonecznie, bezchmurnie lub zachmurzenie małe w dzień. No i można pójść na plażę i pobawić się na dworze z koleżankami.
jest cudownym dzieckiem, jest dzieckiem szczęśliwym, jest dzieckiem, widać, że bardzo kochanym, dlatego że przede wszystkim jest bardzo tak otwarta na to, co dzieje się dookoła. Poza tym jej koleżanki, no to się jednak mówmy, umówmy się, że się rzadko zdarza, żeby twoje koleżanki <laughs> powiedziały, że nie masz żadnych wad. Bo podejrzewam, że gdybym ja swoje zapytała, to by coś tam powiedziały, że jakieś te wady są. Natomiast powiedział, że absolutnie nie, że, że jest niezwykle lubiana. Dziadek powiedział, jak zapytałam dziadka, czym ona właściwie się interesuje? A dziadek powiedział, ona się interesuje wszystkim. A kiedyś ktoś mądry powiedział, że dzieci, które, które są dziećmi szczęśliwymi, to te dzieci interesuje cały świat, bo one po prostu są chłonne tego świata.
Wydaje się bardzo fajną kobietą. No i ym, podoba mi się, że z uśmiechem na twarzy mówi, że jest dobra pogoda, na przykład małe zachmurzenie, a jak jest zła pogoda, to nadal ma uśmiech. Dlatego, że pogoda jej nie psuje humoru. Nawet zła. Wiem, że zna, że była w kilku krajach oraz zna dużo języków.
A pani Agnieszka zajmowała się, też była modelką.
Tak, wygrała e, Miss Polski w chyba tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym lub siódmym, nie pamiętam.
Mhm.
Sama.
I
No i tak się zaczęła chyba jej kariera modelki.
tak jak była modelką, to jeździła po całym świecie. Japonia, Chiny.
Ameryki. Ale w Ameryce była.
Nie wiem, być może.
Hm. Strasznie bym chciała pojechać do Paryża. Hm. Chciałabym zobaczyć wieżę Eiffla. Podobno jest mniejsza niż Pałac Kultury.
O tydzień.
No o tydzień. O milimetr można powiedzieć. No i podobno Paryż to stolica miłości, czy coś takiego.
Oglądaliśmy Facebooka zupełnie przez przypadek o organizacji W W F, tak?
Oglądałam... Tak. Co to za skrót W W F, dziadku?
To jest organizacja, która się zajmuje przyrodą na świecie. Jest ogólnonarodową organizacją. Zrzesza bardzo dużo osób, między innymi w Polsce. I jedną z osób, która bardzo aktywnie też w tym uczestniczy, jest pani Agnieszka Cegielska. Chciałabyś takie rzeczy też robić?
Tak, chciałabym pomagać.
Ale dzieciom, zwierzętom, wszystkim.
Wszystkim. Tak, nawet dziadkowi.
O rany. No, dziękuję. <laughs>
Dziadkowi to ciągle pomagam.
Mhm.
Obie bohaterki wiedzą już o sobie bardzo dużo. Czas by się poznały.
Dobrze.
Dzień dobry, cześć Natalka. Cześć Aga, bardzo mi miło.
Dzień dobry. No tak.
No i jak ty się czujesz, powiedz tutaj?
E, dobrze, już się przyzwyczaiłam.
Dobrze się czujesz? Ale już miałaś zrobioną fryzurę, make-up, już jesteś gotowa na wyzwanie nowe, żeby zastąpić mnie?
Tak. Tak. Tak.
Super, no to chodź. To idziemy. A ja chętnie wrócę, moja droga, do szkoły. <laughs> Jeszcze się czegoś nauczę.
Jakie znaczenie dla Natalki może mieć ta zamiana? Czy powinniśmy poważnie traktować dziecięce marzenia o zawodach w przyszłości?
Ja myślę, że tutaj akurat cudowny dziadek, matematyk, fantastyczny człowiek. Ja powiedziałam do dziadka Natalki, że powinien być klonowany, bo to dżentelmen jest y, niesamowity. Powiedział, że Natalka jest jeszcze nieukształtowana, że, że ją tak wiele rzeczy interesuje, że, że obserwują to i, i, i bacznie. Natomiast wydaje mi się, że jeśli jest tak, że, że to dziecko się interesuje danym sportem, daną dziedziną, to na pewno tak, to na pewno pomaga ci nie przeszkadzać. Słuchaj, powiem ci tak, to jest tak naprawdę, w ogóle się tym nie przejmuj, dlatego że to jest bardzo trudne. Jedynymi miejscami, gdzie możesz coś podejrzeć, to jest na przykład ten ekran i te u góry, które, które są normalnie włączone i tam mamy tak zwane ściągi. Więc możesz tak, poruszając się tutaj, spoglądać tak, tak ukradkiem, tak wiesz, jakbyś tak rzeczywiście ściągała na klasówce od koleżanki albo kolegi i spoglądała na, na ten ekran tak, żeby, żeby pani nauczycielka, czyli nasi widzowie nie zauważyli niczego, że ty tak sobie, wiesz, tutaj próbujesz coś podejrzeć. A oprócz tego musisz w sposób tak naturalny, może nie do końca tak palcem, wiesz, jak to jest, o, ten do odpowiedzi. Nie. Tak, tak bardziej kobieco, tak naturalnie, tak wiesz, jakbyś chciała tak, tak, tak musnąć tą mapę, która no, z drugiej strony jest trochę niewidoczna, więc możemy spróbować tak delikatnie, tak wiesz, jak to, jak to dziewczyn, jak mówi mój syn, dziewczynki. Dasz radę?
Mm, mogę spróbować.
No, no to ja trzymam kciuki.
Ym, witam Państwa bardzo serdecznie. Y, nazywam się Agnieszka Cegielska. Dzisiaj w całym kraju będą przelotne opady oraz y, od dziewięciu do dwunastu, do trzynastu stopni. I radzę zabrać parasolki. Dziękuję.
No i super ci poszło. Super.
I'm coming home. I'm coming home. I've been away for far too long.
Jak była Pani w moim wieku, kim Pani chciała zostać?
Wiesz co, nie pamiętam, powiem ci szczerze. No już wtedy to myślałam, że będę jak każda chyba dziewczynka, chociaż wydaje mi się, że ty to masz bardziej sprecyzowane plany. Myślałam o tym, że będę nauczycielką, myślałam o tym, że będę architektem wnętrz, myślałam o tym, bo chodziłam do szkoły muzycznej, że będę wirtuozem i będę grać koncerty i w ogóle, także miałam pełną głowę marzeń, ale w ogóle nie myślałam o tym, że będę pracować w telewizji. Natalka, a ty kim byś chciała być?
Albo pogodynką, albo projektantką mody.
Wow! A tą kokardę to sama tutaj sobie wymyśliłaś?
Nie, to już było.
<laughs>
Ja tak ogólnie to projektuję na kartkach różne stroje, a jak podrosnę, to już będę próbowała je szyć.
A no to super! To świetnie, wiesz co, no, projektanci tak robią na początek właśnie, że najpierw rysują, a potem, a potem to przelewają z tej kartki papieru na, na trzy D, a potem na życie.
Na trzy D. Poza pracą zawodową, czym się jeszcze zajmujesz?
Oprócz tego, że spędzam wiele godzin na takich placach zabaw jak ten z moim czteroletnim synem, to opiekuję się fundacją. To jest taka szkoła otwartych serc. Trochę taka szkoła, do której ty chodzisz, czyli taka normalna szkoła, która ma oddziały integracyjne i opiekuje się dziećmi niepełnosprawnymi.
Czy mam duże szanse, szanse, żeby zostać prezenterką pogody?
To wszystko, kochanie, zależy od ciebie. Jeśli będzie to praca, o której marzysz i będziesz robiła wszystko, żeby tam pracować, to na pewno masz wszelkie predyspozycje i szanse do tego, żeby, żeby tą prezenterką być. A już pierwsze przecież szkolenie przeszłaś, prawda?
Tak.
<laughs> I świetnie ci poszło. Natalka, życzę ci tego, żebyś nigdy nie straciła w życiu tej swojej cudownej energii, którą masz, tej radości w oczach i tego cudownego uśmiechu, żebyś po prostu całe życie mogła być sobą.
Dziękuję.
Proszę. I żeby spełniły się wszystkie twoje marzenia.
Bardzo dziękuję.
To co? Czas wrócić do swoich obowiązków. Dziękuję ci, kochanie, za pożyczenie dnia. Było cudownie w twojej szkole. Bardzo mi się podobało i chętnie bym tam spędziła więcej czasu. Buziak. <laughs> Podobało ci się w pracy u mnie?
Bardzo mi się podobało.
Tak? To wiesz, jakbyś chciała, to możemy częściej się tak zamieniać. Ja chętnie przyjdę do szkoły, a ty pójdziesz za mnie popracować, co?
Tak.
<laughs>